Witam wszystkich serdecznie. Update z drugiego dnia pracy. Słońce już zachodzi. Kontener prawie pełny. I teraz tak, co tutaj będziemy robić? Mamy tutaj joysticki. Będziemy sobie ustawiać łazieneczkę od jutra. Tutaj Frank z Wojtkiem polecieli już pięknie rurą. Tutaj też cuda się dzieją. O. Ściana już poleciała z ogrodu zimowego. Od poniedziałku pewnie będzie leciał ogród zimowy. Szkoda, że to nie w Polsce, bo on sobie zabrał go i szklarnię jakąś zrobił. Tutaj też ściana poleciała. Zobaczcie, na pomoc przyjechała koparka. Więc będziemy już fundamenty kopać od poniedziałku pewnie, bo od jutra, czyli piątek i sobota, a być może i niedziela, jak mi się będzie chciało, będę robił sam tutaj. To jest cały gruz, który dzisiaj zniosłem, plus to, co jebłem jeszcze na kontener z pierwszego piętra, wszystko. Zaraz wam właśnie pokażę na pierwszym piętrze, co tam takiego ciekawego się jeszcze podziało. Bo ja głównie cały dzień tam spędziłem, nie licząc tych gniazdek i wyłączników, które poodkręcałem. Już się ciemno robi, bo będę musiał wcześniej robić te filmiki, żebyście lepiej widzieli. Wczoraj tu jeszcze była taka narożna ściana. Właściwie tu był taki kantorek. I tutaj kiedyś był baniak na wodę. A dzisiaj już to wszystko zniszczyłem. To samo wczoraj, nie wiem czy pamiętacie, ale tutaj były drzwi do pokoju i cała do końca ściana. Już jej nie ma, wyniosłem ją. A tutaj były drzwi do łazienki. No i też tutaj zwaliłem ten próg jeden. O, tu mam został próg, jeszcze szkielet. Taki na proże niby. A tutaj mamy jeszcze, z łazienki został jeszcze tylko, z łazienki został nam jeszcze tylko tutaj tray. Zobaczcie, kiedyś był biały, a jeszcze <laughs> została parasolka.
No i takie cuda tutaj się podziały. Zobaczcie. Tutaj żeśmy sobie to podparli ścianę. A tutaj widać to właśnie, jak rozwaliłem to wszystko. No i tak właśnie praca dzisiaj nam się tu układała. Na razie są piękne przestrzenie. To tak wygląda. No i tam mój pokój, to się nic nie zmieniło, oprócz tego, że tak jak mówię, no wszystkie te włączniki i gniazdka podkręcałem. Jutro sobie będę chodził z obcinaczkami i poobcinam te kable wszystkie. No i jeszcze będę musiał jutro zwalić tą ścianę tu do końca. Tylko najpierw tutaj zrobię taką skrzynkę na tej przestrzeni, którą tu widzicie teraz pustą. Tak, tu były jakieś drzwi. Teraz to zrobię taką skrzynkę z drewna dookoła tego. Podeprę to porządnie. Poprzykręcam do góry, do dołu, do podłogi. No i poprzykręcam regipsami z dwóch stron. Zrobimy ściankę. A oprócz tego zwalę później tą część, która tutaj, jak widzicie, pęka. Rusza się trochę i tu od dołu odpadło. No więc trzeba tą ściankę po prostu będzie wymienić. Później tu jeszcze będziemy schody zmieniać, balustrady, tutaj obniżać cały w ogóle, całe piętro, to górne. No zobaczycie, jak to będzie fajnie szło. No, tutaj mamy rurki od kaloryfera, ręcznikowca, tutaj od umywalki, tutaj od wanny. Jutro też to będę wszystko wycinał, te rurki. A za oddaną miedź szef pewnie nakupi znów jakieś tam kawy, herbaty, wody, nie wody, jakieś jedzenie może kupi, tak jak zawsze to bywa. Szefa mamy dobrego, inwestora tutaj, nie ma co narzekać. Także na dzisiaj myślę, że to... O, widzicie, tutaj wam pokażę jeszcze z tej strony, jak ta ściana tu kiedyś wyglądała. O, widzicie, to była ściana do pokoju zamurowana.